Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus. Oto jest kolejny odcinek z Stalcrafta, jak to dziwnie się wymawia. Słuchajcie, dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli poprzedni odcinek. Liczyłem szczerze troszkę na większą oglądalność, ale nie ma co narzekać. Dziękuję każdemu, który poświęcił swój czas, żeby to obejrzeć. Kontynuujemy sobie, ponieważ bardzo lubię ten klimat, tą grę. I w końcu mam troszkę czasu, żeby to nagrać, pograć. No i porobiłem sobie w międzyczasie troszkę side questów. Chyba wszystkie skończyłem w ogóle w tej pierwszej lokacji. I będziemy iść koniec końców do, żeby spotkać się z szamanem. Jednakże obskoczymy kilka lokacji po drodze. Między innymi tutaj mamy tak pozaznaczane, na czym polega, to jest side quest, na czym on polega, a dokładnie na tym, że mamy po prostu pójść w tę lokację. Myślałem, że do mnie strzelają skurczybąki. Pójść w tę lokację i tyle. I jakby odhaczyć, że tam byliśmy, patrol zrobiony. No i to jest mój plan. Już raz robiłem tego questa, to jest chyba powtarzalny quest. Nie wiem, czy on się kończy, czy możemy go po prostu robić teoretycznie w nieskończoność i po prostu chodzić po losowych miejscach tutaj i go wykonywać. E, side questy dupy nie urywały, nie ma co ukrywać, ale z drugiej strony nie ma co ukrywać, że ta gra nie jest pod side questy zrobiona, tylko po prostu pod sam klimat i tak dalej. Tu mamy mościk. Tutaj przejdziemy przez rzekę, żeby radioaktywności się nie nabawić. E, powiem też, że byłem w Stalker Camp i to było bardzo trudno, szczególnie, że w nocy poszedłem i gówno widziałem. E, Stalker Camp są N P C, ponieważ jakby to nie były N P C, to był, byłbym <laughs> rozjebany bardzo dawno temu. Soldier Guard House możemy obskoczyć. Tutaj mamy e, Fellow Bandits. Oni tutaj w ogóle... Zobaczmy, jaka jest siła rażenia. E, bo sobie teraz... Który prosił o help? Ten? Ten? Nie ten. E, możemy tutaj postrzelać do żołnierzy. Ja się nie cykam. Mamy dużo apteczek, dużo amunicji. Jestem przygotowany na akcję. Kurwa, biją! Biją! Prawie zdechłem. Leż, leż, regeneruj się na spokojnie. Wal drugą apteczkę. Mamy ich bardzo dużo. Kurwa, jakie oni są wytrzymali. Ja się dziwi, to wojskowi są. Mam nadzieję, że lód będzie wartościowy, dobry za nich. Plus taki jest, że nie ma tak jak w Stalkerze, że jest krwawie... O kurwa. Że jakiś stan krwawienia na przykład, który bardzo boli. E, ponieważ e, to byłoby przerąbane, żeby co chwilę bandaże zużywać. A pamiętam... O kurwa. A nie, to jest e, drop Guardhouse'a? Jest jakiś podzielony, czy po prostu... Co my tam mamy? No dobra, weźmy wszystko, co zostało. Tutaj polutujemy sobie ammo z ziomków. No i współpraca się udała. No sam bym tego pewnie nie wyczyścił, nie ma co ukrywać. A poczyściliśmy i możemy iść dalej. To jest kolejny Soldier, e, Soldier Guard House. To sobie pójdziemy pomóc towarzyszom. Towarzyszom banditom, banditas.
Dobra, przejdźmy sobie, weźmy w ukrycie. Powiem wam, że gra jest warta swojej ceny. Za darmo to uczciwa cena. A nie znalazłem jeszcze żadnych, powiedzmy, mikropłatności. Muszę uważać, bo jak podaję, to pewnie dostanę w pierdol. Jeżeli zacznę strzelać za bliska. To jest wróg? Teraz już na pewno. Ło, skurwysyn! Chyba właśnie sprowokowałem wojnę gangów ogólnie. O kurde, strzelają, strzelają. Podniósł szczątki. Ukryjmy się, bo tam mają machine guna chyba. E, czy mamy jakieś zapasy apteczek, czy coś? Mamy. No to zajebiście. No niestety zbyt dobrej broni długodystansowej nie mamy. Nie mamy żadnych snajperek. A szczerze nie widzę zbytnio przeciwnika. Krzesło mi to przeszkadza bardzo. O, tutaj coś jest. Ale nie mogę trafić za, za osłony. Obym nie dostał sromotnego w pierdol. To jest chyba czterech w ogóle łącznie ze mną gości, którzy postanowili się przysadzić na tych frajerów. O, to jest ich kuźwa trochę rzeczywiście. Ale dopóki nie strzelają, może nie będę ich prowokować. Dobra, są sprowokowani. Nie będę ukrywać, system strzelania nie jest tak e, satysfakcjonujący jak w Stalkerze rzeczywistym. Ale bardzo przyjemny. Bardzo fajnie działa to. Weźmy tego crate'a. To jest chyba część łupów podzielona dla nas. Ona dzieli się z automatu. Nie jest po prostu, że jedna osoba podejdzie i może podpierdolić wszystko. Inaczej natomiast wygląda z ciałami tych żołnierzy poległych. Nawet może wyklętych byli, ale już nie żyją, więc... E, no nie, już, już nie są po prostu żołnierzami. I po dropnięciu wszystkich pierdół możemy ruszyć dalej ku questowi, żeby chociaż zająć się tym questem. E, te wszystkie lokacje i szaman. Powiem wam, że już przechodziłem obok tej lokacji szamana i ona jest um, chyba neutralną lokacją. Zdaje mi się, tam stalkerzy też mogą być. E, z tego powodu, że raz w questie mówili o niej, że to jest neutralna i on tam jakby nie bierze pod uwagę tych wojen, przyjmuje każdego tak dalej, każdy jest u niego miły, mile widziany. Dlatego też uważam, że ona jest neutralna, ponieważ byłem tam, przechodziłem obok, widziałem kogoś, kogo mi poświetliło na czerwono, wyjebałem w niego cały magazynek z tej broni i nic mu się nie stało. Nawet hapsy mu nie bywały. Dlatego albo gościu był... O kuźwa, ale zlagowało. Fuck, radiacja, akurat w tym momencie. No i wracając, albo ten gościu był nieśmiertelny tam, albo rzeczywiście jest neutralność i na zasadzie, że po prostu safe zone i nikomu nic nie można zrobić. Kurde, Soldier Guard House jest po drodze. Ja potrzebuję lokację odwiedzić tam. No nie, fajnie, to jest dosłownie ta sama lokacja.
A teraz mamy anomalie. Anomalie są fajnie zrobione. Ogólnie dużo rzeczy jest tu fajnie zrobionych, wam przyznam. Mogliby naprawić mechanikę skradania, bo jest trochę useless. E, bardzo łatwo nawet w nocy nas zauważą N P C. Natomiast nawet w podstawowym Stalkerze to nie było idealne akurat. Działało, no ale nie było idealne. Chciałbym, żeby takie krzyki, które właśnie przed chwilą mogliście słyszeć... O chuj! O chuj! Jakby tu się fajnie wy-, kurwa, jakby nie ta deska, to może żebym zdechł. Czy w wychodku coś jest? Nie ma. A chciałem, żeby takie krzyki rzeczywiście coś oznaczały w tej grze. Mam na myśli, rzeczywiście coś komuś się stało, że pijawa go rozerwała. I jest ten sposób krzyk kuźwa na cały, e, na cały głośnik w grze. W całej lokacji. Z takiego bólu. I to byłoby zajebiste. No ale prawdopodobnie to jest jakiś losowy dźwięk, który po prostu się dzieje i, i tyle. Może druga lokacja nie jest tam, gdzie Soldier Guard House, ale dla, możliwe, że to jest dlatego, że wystrzelali cały Soldier Guard House. No nie będę chamem i nie będę im podpierdalać e, lutu z tych soldierów, a tutaj w ogóle jest obok soldierów. To był kurwa za strzał. Halo! Chuje. E... O, to jest jakiś lód, a go akurat podpierdolę chętnie. A, no ale zostawię im po prostu samych żołnierzy, ponieważ nie ma sensu być śmieciem. Co innego jakby to byli stalkerzy, ale to są oczywiście fellow bandits, ciki briki, ciomka, ciomka i tak dalej. I ich to trzeba szanować, tutaj zbijamy pionę i w ogóle tańcujemy. Ogólnie mam shotguna, z jednego questa dostałem i ktoś mi w ogóle napisał w komentarzach, to dziękuję też bardzo, ale z, ogólnie z jednego questa dostałem dużo amunicji do shotguna i on jest bardzo skuteczny na potwory. Ło chuj! Wyłaniaj się! Skurwysyn! Proszę mnie zostawić! Kurwa, nie mam nawet jak spierdolić stąd, bo jest radiacja i nie mam się za czym schować zbytnio. Czym ty kurwa jesteś? No nie, no postrzelajmy się z nim z daleka, to jakiś N P C. Możliwe, że stalker albo e, soldier. Na pewno grupa, bo... O chuj! No jak nie da rady przejść sła-, przez słampy, przejdziemy naokoło. Będziemy mieli za drzewami wtedy lepszą kryjówkę niż wśród gęszczu trawy i błota. Czy ja w końcu... Gdzieś tu jest jakiś ziomek. Ja go kurwa nie widzę. Tutaj jest typo. Dobra, on jest rozstrzelany. Nie wiem, kto to jest tak na serio. To jest Stalker. Encampment. Obozowisko stalkerów. Trzy, trzech stalkerów zdjętych jest już za nami. Jeszcze czwarty został, tu się kryje. Łepek, łepek mu wystaje. Czy mu ustrzelę ten łepek? No jeszcze jedna salwa. Ach, może nawet jeszcze jedna salwa. Dobra, chyba jest czysto, no. Nawet mi pokazuje czyste miejsce. Bo powinienem też dostać reputację za rozpizganie tych stalkerów. Ogólnie z czyszczenia kampów to nie ma jakiejś takiej reputacji, która może pchnąć rozgrywkę bardzo do przodu, ani nic ten deseń. Natomiast Eee, jeżeli ktoś chce grindować, jest opcja. Tylko wam powiem bardziej, że no szybciej chyba zejdziecie z samej amunicji, niż w jakikolwiek sposób wam się to bardzo opłaci, żeby e, grindować te obozowiska. No aż takiego dropa chyba nie ma z nich. Znaczy, w ogóle na trzydzieści kilo jest tam obciążony. Widzę, jest mały problem te z tą grą. Chyba że można jakimś skrótem klawiszowym to zmienić. Jak możecie zobaczyć w prawym dolnym rogu mam niebieską apteczkę, to jest ta z lepszych. Ale na przykład ja nie chciałbym z tej lepszych i nie mam jak przełączyć pod e, szybkie użycie na tą czerwoną z powrotem. Próbowałem w ekwipunku i nic. No ale... E, no, no ale lipa. Ogólnie dobra, pokażę wam, tutaj mamy flash hideout, że shotgun jest lepszy na stwory. Okej, widzicie dwa strzały i po nim. No, niekoniecznie tutaj musi to być idealna broń, na pewno są lepsze. Szczególnie, że one, jak widzicie, mogą przeszarżować kurwa przez wszystko dosłownie. Przebiegł sobie przez płotek jakby nigdy nic. Ta locha. Ale jest możliwe. You're bleeding. Ciekawe, czy to samo się leczy, czy będę musiał użyć apteczki. Ogólnie są bandaże, więc nie musimy używać apteczek. To też jest opcja. Do szamana mamy już bardzo blisko, sto metrów. A przełączymy sobie na szamanowego questa w takim razie. To mamy tak, no, ziomka sojusznika, prawdopodobnie bandyta. What do you want, stal? A to jest stalker. Ja nie jestem stalkerem, kolego. Ja jestem zwykłym rzezimieszkiem. Błogosławionym. Prawdopodobnie też wielkim penisem. Ja się jeszcze nie wyjmowałem tutaj. Ale jednak błogosławionym. Kurna Freeman. Jeszcze mi powiedz, że gościu się Morgan nazywa na imię. E, Freeman, e, I'd like to ask some questions. Czy masz tutaj e, coś ciekawego? Co to jest za miejsce? Powiedzmy, powiedz mi. To jest bar, okej, this is neutral territory. Tyle chcę wiedzieć, nie ma co go jakiś pierdół wypytywać. E, zobaczmy, czy możemy coś opylić, coś kupić. No, jest. Czy on skupuje te pierdoły? Nie, on nie skupuje pierdołów, niestety. A czy, powiedzmy, jakieś takie inne pierdoły, teoretycznie cenne dla niego, jak na przykład amunicja? Nie. Jest tylko jeden ziomek od pierdół, niestety. U niego możemy apteczki kupić. E, te amunicje i tyle. Droga ta amunicja, tysiąc kuźwa tutaj, ale to jest jakaś specjalna amunicja, której jeszcze nie używam, nie mam broni do niej. Może do snajperki. A czy potrzebujesz jakiejś pomocy? Chociaż dobra, jak się przypatrzyłem jego facjacie, zamiast Morgana Freemana bardziej mi na Gordona Freemana przypomina. Tego oczywiście z Half-Life'a. No i quest polega na tym, który dostaliśmy. Czy on jest w ogóle daleko? O, tam słychać strzały. O, kurna, jeden ki- kilometr. Mm, nie, kurier jest tutaj, a ten jeden kilometr nie wiem, co to jest tutaj. Nie aż tak daleko. A tutaj co jest? Distress call.
Ale wracając, e, co miałem na myśli? A, tu jest szaman, zaraz z nim pogadam. To jego ziomek gdzieś zaginął i mamy sprawdzić, co się stało. Prosta sprawa, co nie? Domyślam się, że nie. Ale będziemy musieli to przekonać się na, na własnej skórze. Sorry, mordo, że ciebie obrabowałem właśnie. Elo, co tam? Ale mu powiedział, elo, szamanie, czy mówienie w mambo jumbo jest e, konieczne? <laughs> Że nie jest konieczne, ale kiedy ludzie mówią na ciebie szaman, to musisz przypasować się do imidżu. Okej, Trouble... Trailblazers, nie wiem, czy to było jakoś wtedy po polsku.
Со своими
E, czy to nie był ten od snów? Nie pamiętam już. Ale to coś z zony nas wzywa i jest gotowa zona ujawnić nam nasze sekrety. Po tym jak się wkurwiła, że przyszli bandyci i stalkerzy, żeby tutaj łupić ją po prostu. A, więc naszym celem jest pójście po prostu w głąb zony pewnie i ogarnięcie, o chuj ci chodzi, mordo. Do tej wielkiej istoty. Okej, sprawdziłem, co to jest Trailblazer i okazało się, że to jest pionier po angielsku. Dodatkowo on mówi, że nie jesteśmy tacy sami jak zwykli ludzie, ma na, ma na myśli blessed, czyli błogosławionych, ponieważ łatwiej znajdują artefakty, inne pierdoły i łatwiej widzą anomalie. I teraz mamy odpowiedź, nie wiem, czy to jakoś triggeruje przyszłą drogę fabularną. E, możemy e, zakończyć to wszystko, możemy chcieć odbić przygodę i poznać sekrety, e, albo możemy po hajs przyjść. I tak myślę, e, będąc na razie w zonie, na co się nastawiłem, to na pewno nie na kasę w tym momencie. Ale jakby nastawienie postaci fabularne, jak to się zaczęło, sugeruje mi pierwszą opcję do głowy, żeby to wszystko po prostu skończyć. Czyli, że żadnych tych e, dreamów i tak dalej, więc weźmy sobie tą opcję. O, nie jesteśmy w stanie opuścić miejsca, byli już tacy, którzy, którzy próbowali, se wzięli i umarli. E, więc musimy wypełnić swoje przeznaczenie i do jakiejś blue sfery tutaj dojść. Znaczy blue sfery. Blue sfera to jest chyba coś, co e, tworzy zonę, taka granica. Ale nie, wręcz przeciwnie. The Power of Blue Sphere to jest prawdopodobnie jakaś centralna siła, która e, wali tą energią i tak dalej.
должны объединить.
Nie pamiętam, jak to się nazywało. E, w Stalkerze Dynce coś tam życzeń było. Kuźwa, łow, nie łowca życzeń, spełniacz życzeń, chyba tak to się nazywało.
Санитар.
Ciekawe, czy to jest właśnie ten e, Blue, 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 Blue Sphere, co on mówi. No i okej, okej. Odsyła nas z powrotem do Lindena. E, z powrotem? Linden, skurwysynie, czy nie byłeś w tym pierwszym obozie? Jest tutaj. Okej, ciekawe, czy te N P C są jakby spersonalizowane dla nas, pod nas, ponieważ e, ciekawe, czy jakbym wrócił do pierwszego obozu, mógłbym go tam znaleźć i z nim pogadać o tym, czy tylko z tym Lindenem tutaj, bo Linden to był ten, z którym pierwszym gadaliśmy w ogóle i nas przebudził, jak to zawsze w Stalkerze ktoś nas przebudza. On też jest ogólnie błogosławiony i gada nam jakieś pierdoły w tym momencie. Okej, coś tu jest tutaj z typu, e, w stylu Order Lies. Order Lies.
Order, czyli prawo, lies, czyli kłamstwa, kłamstwa prawa, coś ten deseń. E, I e, to są ludzie, którzy są rekrutowani przez e, Jandisa. Nie, nie, The Order Lies to jest kuźwa organizacja i to jest też nazwa ludzi znajdujących się w organizacji, jak w The Walking Dead, I am Negan pewnie. E, tylko że e, Jaundis, Jaundis, nie wiem jak to przeczytać, jest głównym tym bossem tam i musimy zdobyć jego zaufanie. Więc tak, robota jest pięćset metrów od nas, e, jednakże... Kurde, nie to są za questy, ja dostałem jednego questa niby. Kurier. A, już mam questa w kordonie, ciekawa sprawa, dobra. Nie mogło się doczekać, aż kordon zwiedzimy. Chuje! Stalkerzy! Chuja mi możecie zrobić u szamana. Możecie mi co najwyżej suty wylizać, kuźwa. E, więc tak, możemy pójść po kuriera. De- Double Agenta. Mamota to kiedyś od, od, oddam. Ciekawe, czy oni przy... Czy oni nie mają tutaj jakiejś lokacji? Może to jest ich lokacja? W takim razie, a nasza jest tutaj. A, albo tam jest H Q? Duno, tak na serio, Duno. E, pójdźmy ogarnąć tego kuriera i tego e, Double Agenta, którego mamy zobaczyć. O kurwa! Dobra, się zesrałem troszkę, raz słyszałem coś biega, myślałem, że jakiś ziomek za drzwia drzewami. A to kuźwa jakiś pieseł. Jakiś szczur. Jebane! Jak mnie wyrzuciło w pizdu! O cholera. Regenerujesz się, mordo? Regeneruj się, bo szkoda mi apteczek na, na to. Tego kuriera musimy znaleźć obok helikoptera. Albo może wy, helikopterze. E, dać mi te apteczki, gnoje. Chyba że puste. To pakowania mi niepotrzebne. Zajrzyjmy sobie do środka. To jakiś skurwysyn, który mnie zaatakuje. Nie ma, ktoś się zżygał nawet na dół. Była ciekawa sprawa, bo wprowadzili e, mechanikę wspinania się na, na przykład na jakieś tutaj przeszkody. Jeszcze ani razu nie miałem możliwości na użycie jej. Cały czas wszystko gdzieś, co możemy wejść schodami czy coś ten deseń. A ani razu nie było takie okej, muszę się wspiąć i to wykorzystać. Jeszcze zapomnę, jak to się robiło. Pamiętam, że chyba shift się przytrzymywało. Więc tak, znalazłem ciało kuriera. Jest chyba przybite do drzewa. I wyszła z niego krew. Kurwa mać! Nawet nie przeczytałem, o co chodziło. Bo mnie szczur zaatakował. Chuju. Wrócimy do niego, jak będziemy mieli po drodze. Teraz idziemy dalej. Double Agent. O kurwa, pieseł biegnie. Dużo piesełów. Skurwysynie, co tak siedzisz? Pomóż mi!
Zaraz to sobie kurwa słowo zamienię. O chuj, jeszcze to jakiś od tyłu pieseł. Więcej was matka nie miała? Po pierwsze Stasza sobie weźmiemy od tych psów. Oczywiście gówno takich zwierzaków jest. Zaraz się do ciebie do gościu do góry dostanę. Jakoś znajdę sposób, uwierz mi. Kiedyś bawiłem się w parkour w Minecrafcie, a to jest kuźwa takie same tutaj pewnie. Albo z tobą może porozmawiam, tak? Kim ty kurwa jesteś? Newbie. Wiecie co? Będę miły dla gościa, bo nazywa się New Newbie i jest bandytą. Dajmy mu nawet Army First Aid Kit. One more minute, I would have to be able to rest, okay. Bo psy go zraniły. Czy może chodzić? Eee, are you heading toward the base? My next encounter with dogs is probably gonna be my last, given the state I am. O kuźwa, co, gościa... A gościa zaniosłem i po prostu się teleportowałem na miejsce. I dał mi dwie butelki wódki. Znaleźliśmy ziomka, <laughs> któremu tłumaczymy, jak przetrwać w zonie. Jak mi się to kurwa podoba. Nigdy w Stalkerze nie było tak, że spotkaliśmy kogoś i mu tłumaczyliśmy coś. To zawsze my jako postać musieliśmy być tłumaczeni. Okej, wytłumaczyliśmy młodemu, jak działa życie tutaj. Fajny, fajny questior wam powiem. To akurat, szczerze, personalnie według mnie ten quest jest dziesięć na dziesięć. Nie, taka świeżość, że po prostu to my tłumaczymy ziomkowi, jak przeżyć. Wiecie, troszkę inaczej to wyglądało, jak na przykład graliśmy jakimś Geraltem czy coś ten deseń, ale to mi się bardzo kurna podoba. Ciekawe, czy calorie content w jedzeniu będzie jakoś w przyszłości wprowadzony, ponieważ szczerze mówiąc na razie nie widzę e, nie widzę jakby pożyteczności. Widzę lost backpack, node view, copy name, drop. Mogę to założyć? Nie mogę. To jest chyba na opylenie tylko. E, coś z tego jest chociaż dwadzieścia cztery. O, zajebiście, dwadzieścia cztery pieniądzów. Aby też się guzik do sortowania itemów, ponieważ nie ma co ukrywać, jest to troszkę irytujące. To fajnie to było zrobione właśnie w Stalkerze, przynajmniej jak w Gamie jak grałem, nie, nie pamiętam jak było w poprzednich, że to było sortowane według użyteczności. Czyli powiedzmy najpierw amunicję w jednym rzędzie, bronie w drugim, e, apteczki w trzecim, żarcie w czwartym, takie tam było. Dobra, jestem przy lokacji z tym podwójnym agentem. Znaczy my jesteśmy tym podwójnym agentem w sumie, no ale e, rozumiecie, ten cały Jaudis, do którego mamy kupić zaufanie, żeby od niego chyba tam coś wyciągnąć z tego co pamiętam. To jakieś ziomki sobie stoją. Mogę wam coś podpierdolić? Niestety nic nie macie, abym wam podpierdolił. Jaundis, elo.
Ciekawa sprawa, po pierwsze jest info, że podczas tej rozmowy jesteśmy chronieni, czyli żaden nas na przykład w przypadku stalker nie zastrzeli. E, druga sprawa, e, mamy tutaj opcję dołączenia do ordelierów, jak chcecie, możecie sobie poczytać dialogi, jak coś jest ważnego rzeczywiście, to wam e, tutaj tłumaczę z reguły po polsku i mówię, sk- skracam. Czemu? Ale on zabija błogosławionych i żeby kupić jego zaufanie, będziemy musieli kogoś zabić. Jednakże zanim to zrobimy, e, musimy wykonać dla niego dwa zadania, zanim pozwoli nam w ogóle jakby dołączyć do niego na polowanie na błogosławionego. Po pierwsze jest jakiś kobler, który teoretycznie jest błogosławiony według niego, ale jeszcze nie ma żadnych dowodów tak na serio. A drugi? A drugi to jest, żeby dorwać gościa, który spieprzył z więzienia i asystent tego ziomka został wysłany po tego gościa, ale jeszcze nie wywiązał się z roboty. Dlatego to są nasze dwa questy. Pierwszy, oba są w tym kierunku. Oba dosyć daleko. Chyba dosyć daleko, chyba w innej lokacji. Dokładnie. Oj, oj, oj. No to najpierw pójdziemy na ten Freeman. Tego Freemana zobaczę. Nie wiem, czy tutaj jest... Czy enemy base, to znaczy, że stalkerzy są. Możliwe. Ale... No przejdziemy do kordonu. Doświadczyłem buga, którego nie komentowałem na bieżąco. A dokładnie podczas używania broni, shotguna, wystrzelałem oba naboje, a gra uznała, że został jeszcze jeden. I musiałem go wystrzelić, żeby być w stanie przeładować. No gra idealna nie jest, ale jak już wspominałem, warta swojej ceny. Czyli za darmo. A serio jeszcze nie zauważyłem żadnych mikrotransakcji nawet. E, żadnego kupowania itemów. Żadnego, żadnej kustomizacji. E, nie wiem, amunicji chociażby do dokupienia za pieniądze. Nic takiego. Jest to po prostu na razie kompletnie chyba free to play, nawet bez mikrotransakcji. Oddajemy questa temu barmanowi. Ale quest jest skończony. W ogóle tutaj ten y, ziomek, ten drugi błogosławiony sobie wziął i zniknął. Był, i, był go nie ma. E, I drugi quest polega na tym, żeby pogadać z Wargiem. Warg jest tuż obok, ponieważ on jest bandytą. Myślałem, że to on będzie dalej. Że on chciał przez to, towary dosyłać, że po obniżonej cenie, ale wszyscy kurierzy zaginęli. Gościu chce sto tysięcy rubli za, odzyska- za oddanie przesyłki. E, spróbujmy inaczej. Chcę, żeby zabić jednego stalkera, który jest tuż obok. Ale się zastanawiam. Się zastanawiam. Nie mogę ich zabić. Kuźwa!
Może Stalker pozwoli na opcję, żeby zabić tamtego się ziomka, bo mnie wkurwił właśnie. No okej, ziomek zgodził się na spotkanie w wyznaczonym miejscu, dwieście metrów stąd. No udamy się z nim na solówę w stylu kowbojskim. Mam nadzieję, że nie przejebie tego. A jak przejebie, to sobie na dzisiaj skończymy odcinek wtedy. Nie będzie mi się chciało na razie dzisiaj wracać po itemy. Też pewnie bym wrócił tak czy tak, ale skończę na tym odcinek. A, spotkanie jakaś to podziemna lokacja albo e, instancja osobna. Zaciśmy połączenie, czyli nie mamy minimapy. Kuźwa. Co to będzie, zasadzka? Goście są na czerwono. Zrozmawiałem z The Light One. Uh, what do you mean by no one's coming? What do you want? I have to, I just wanted to ask whether you already written your will. Uh, nie, będziemy się ogólnie... Uh, nie będę się z nim tłuc. Nie będę się z nim tłuc, ale on dziwne jest, że jest taki zaskoczony. Chyba przed chwilą z nim gadaliśmy, mi się zdaje. Chyba że to jest inna osoba, chyba się pogubiłem. Okej. Od początku chciałem się z gościem dogadać tak na serio. Liczyłem, że będzie taka opcja i jest. I teraz oni nagle są friendly traktowani. Jesteśmy w jego, powiedzmy, tym składzie, po jego stronie. E, A dlatego chciałem się dogadać, bo gościu mnie wkurwił. Nie, po prostu oni mają coś takiego, że mnie wkurwiają ci bandyci koniec końców, mimo że tutaj zrobili dużo bandytów fajnych. Ale... No... Jakby to powiedzieć... Jak robimy dla ziomka i on mu odstrzeliwuje ludzi... Eee, o kurwa! Przecież nie otworzyłem ognia, jeszcze nie, nie powinni wiedzieć, że nie jestem po ich stronie. Kurwa mać. Jakieś drzewo dobre, to jest dobre drzewo. A, o kurwa! Łocie chuj! Co się stało? O ja pierdolę. Nie podoba mi się to. Zostałem kurwa z niczym praktycznie. A wiecie co? Nie wiem, co się stało. Czy mnie ktoś z boku zabił? Się zdaje, że po prostu jakiś stalker zaszedł do mnie i mnie zabił. Ale dobra, do zobaczenia w takim razie następnym razem. Mówiłem, że jak zginiemy, kończymy odcinek. Do zobaczenia, na razie.